Witam. Moich klientów ma bufory między 60 a 80 klientów i z reguły to jest zamontowany bufor bez zaworu temperaturowego. To jest jedyny zamontowany zawór ATV 55 z buforem. Natomiast 90 parę procent moich klientów ma podłączony kominek z buforem z pominięciem zaworu ATV 55. Więc to jest tylko jeden zawór, który zamontowałem tutaj u mojej rodziny z kotłem zgazowującym drewno. A wszystkie inne montuję bez zaworu temperaturowego, czy to jest z buforem, czy to jest bez bufora. To jest sprzęgło hydrauliczne. Z tej strony możemy podłączyć kominek z płaszczem wodnym, kocioł zgazowujący drewno. A tutaj mamy zasilanie i powrót, instalacja grzejnikowa. To jest 100% przepływu, a to jest ogrzewanie podłogowe zaworem mieszającym. I tutaj jest powrót, a to jest zasilenie do podłogówki i to daje nam 50% przepływu i to powoduje, że mamy więcej przepływu o 50%, bo trzeba taki system robić bez sprzęgła hydraulicznego, żeby przepływ wody był 100%, tak jakby szło do ogrzewania grzejnikowego i zarazem do ogrzewania podłogowego, a nie 150% przepływu, bo to daje nam 100% przepływu plus 50%, bo to jest podmieszanie, 50% się procent wraca, 50% jest jako podmieszanie, tak około, i daje nam 150% przepływu. I te 150% przepływu powoduje to, że mamy większe przepływy przez i szybciejsze chłodzenie urządzenia, które nam produkuje ciepło, i automatycznie zmienia się modulacja urządzenia grzewczego, przykładowo kominek z płaszczem wodnym spala więcej drewna. Dlatego Wypraktykowałem taką metodę, którą stosuję nawet do 300-350 metrów kwadratowych domy, ogrzewanie podłogowe 100%, ogrzewanie podłogowe grzejnikowe, a nawet ciepła woda użytkowa 100% bez sprzęgła hydraulicznego, bo tam, gdzie jest sprzęgło hydrauliczne, dużo większe przepływy, to automatycznie musimy zamontować zawór temperaturowy na powrocie urządzenia grzewczego. Więc jeżeli mamy sprzęgło hydrauliczne, to montuje się zawór temperaturowy na powrocie, by urządzenie grzewcze miało określoną temperaturę pracy, żeby blachy mogły żyć długo. A więc moje kotłownie 2 w jednym, bo tutaj nie zaznaczyłem jeszcze kotła gazowego, to ponad 200 kotłowni 2 w jednym. To jest kominek z płaszczem wodnym lub inne urządzenie grzewcze, jedno na paliwo stałe, drugie albo kocioł gazowy, najczęściej 100% bezobsługowe, albo pompa ciepła. I robi się to w ten sposób, że kominek nie ma sprzęgła hydraulicznego, tutaj w tym centralnym ogrzewaniu nie ma zaworu temperaturowego na powrocie, układ zamknięty, nie ma naczynia wyrównawczego i nie ma zestawu wymiennikowo-pompowego. Pompka maksymalnie chodzi na drugim biegu, przepływy wody nie więcej niż 1320 litrów na godzinę i ten jeden przepływ wody z kominka i z powrotem z kominka na centralne i z centralnego z powrotem do kominka grzeje instalację grzejnikową, grzeje ciepłą wodę użytkową i grzeje ogrzewanie podłogowe. Instalacja grzejnikowa, głowice wyregulowana, ogrzewanie podłogowe, siłowniki, termostaty pokojowe i grzejemy duży dom. Wrażenie jest takie, że jak grzejemy dom 250 m2 kominkiem z płaszczem wodnym przy tego typu instalacji centralnego ogrzewania razem z kotłem gazowym przykładowo, to to jest takie wrażenie, jakby się grzało dom 120 m2, dlatego że instalacja pracuje grzejnikowa cyklicznie, ogrzewanie podłogowe pracuje cyklicznie, woda to tylko na początku się grzeje, wyrównuje lub uzupełnia ciepło, jak spuścimy wodę.
I dzięki temu mamy przepływ mały, jeden obieg grzewczy, kominek leciutko uzyskuje temperaturę pracy, szybko mijamy punkt rosy i taki kominek spokojnie żyje 20 lat, a może i nawet więcej, bo wielu moich klientów to już ma około 20 lat kominek z płaszczem wodnym, bez sprzęgła hydraulicznego, bez zaworu temperaturowego, bez kilku pompek, bez wymiennika płytowego, bez naczynia wyrównawczego. Taki system jest dużo prościejszy do wykonania, dużo mniej miejsca zajmuje i wszystko dobrze działa. I możemy grzać dwie podłogówki plus ciepła woda użytkowa lub grzać grzejniki, podłogówka plus ciepła woda użytkowa, albo możemy grzać ogrzewanie 100% podłogowe z ciepłą wodą użytkową, albo grzać ciepłą wodę użytkową na jednym obiegu grzewczym plus instalacja grzejnikowa. Według mojej oceny chyba nikt na świecie tego systemu nie zna i nie rozumie. Być może ja jestem jedyny, który taki ten system zna, który mam opracowany i wielu klientów, ponad 200 ma i jest zadowolonych, mają mniejsze zużycie drewna, mniej pompek, mniej prądu, bez sprzęgła, bez zaworu temperaturowego i wszystko dobrze działa. To jest jeden z takich przykładów. Kotłownia mała, bez sprzęgła hydraulicznego, wymiennika płytowego, zaworu temperaturowego i kotłownia ma 1,25 m szerokości. Średnio mieści się od 1,25 m do 1,40 m szerokości. W sumie ma od 0,85 do 1 metra kwadratowego podstawy. Poza tym taką kotłownię robi się na warsztacie w pozycji poziomej, łatwo się skręca, składa, przykręca do ściany na sklejce, a tylko od dołu się podpina zimną wodę, ciepłą wodę, cyrkulację.